Witam na moim kanale. Dziś Get Ready With Me, makijaż na wieczorne wyjście. Zainteresowanych zapraszam do oglądania. Kilka minut wcześniej nałożyłam na twarz krem nawilżający, więc teraz czas na podkład. Używam L'Oreal True Match w kolorze N dwa Vanilla i nakładam go pędzlem firmy M A C Duo Fiber o numerze sto osiemdziesiąt osiem. Do dokładnego rozblendowania podkładu używam wielozadaniowego pędzla firmy Real Techniques. Do brwi używam konturówki Maybelline Master Shape o kolorze Soft Brown. Jest zupełnie nowa, mam nadzieję, że się sprawdzi. Kredka okazała się całkiem fajna, ale czuję, że potrzebuję jeszcze wypełnienia. W tym celu używam cieni firmy N Y X o numerze zero trzy Taupe Ash i nakładam je skośnym pędzelkiem firmy P Beauty. W celu utrwalenia używam żelu firmy Rimmel z serii Born This Way o numerze zero zero cztery Clear. Aby przygotować usta przed pomadką, nakładam balsam do ust firmy doktor Lipp. Wchodząc do oczu, jako pierwszy krok nakładam bazę pod cienie i jest to Color Tattoo firmy Maybelline o numerze dziewięćdziesiąt trzy Creme de Nude. I rozprowadzam ją na całą powiekę aż pod sam łuk brwiowy. Bazę uzupełniam prasowanym pudrem firmy Collection o numerze osiemnaście Ivory. Dziś jako cieni używam pięknej paletki firmy Zoeva Cocoa Blend. Przy użyciu pędzla Hakuro H siedemdziesiąt siedem biorę brązowo-rudawy cień Substitute for Love i blenduję go w załamaniu powieki. Teraz przy użyciu tego samego pędzla biorę ciemniejszy odcień o nazwie Freshly Toast i blenduję go w tym samym miejscu.
Teraz płaskim pędzlem Hakuro H sześćdziesiąt jeden biorę najjaśniejszy kolor z palety o nazwie Bitter Start i pakuję go na całą powiekę. Następnie przy użyciu ołówkowego pędzla firmy M A C dwieście dziewiętnaście biorę najciemniejszy cień z palety o nazwie Beans Are White i nakładam go od zewnętrznego kącika oka w stronę środka powieki. Teraz pędzlem do blendowania Hakuro H siedemdziesiąt dziewięć staram się rozblendować ciemny cień i robię to tak długo, aż uzyskam efekt rozpylenia. W celu uintensywnienia powtarzam ten sam proces, dokładając więcej produktu. Tym samym pędzlem do blendowania mieszam dwa brązowe cienie i rozprowadzam w załamaniu powieki, aby połączyć wszystko w całość. Do rozświetlenia łuku brwiowego używam oczywiście najjaśniejszego cienia z palety. Tym samym pędzlem co przed chwilą biorę kolor Sweeter End i rozświetlam wewnętrzny kącik oka. Przechodząc do reszty twarzy, jako korektora używam Match Perfection firmy Rimmel o numerze zero dziesięć Ivory. Jest to korektor i rozświetlacz w jednym. Nakładam go pod oczy, na grzbiet nosa, między oczami oraz na brodę i rozblendowuję pędzlem Real Techniques tak zwanym Setting Brush.
Do zakrycia punktowych niedoskonałości skóry używam korektora firmy Maybelline Dream Lumi Touch o numerze zero dwa Nude. O nie, mały wypadek, czas na przerwę techniczną. Do wycytowania korektora użyję pudru prasowanego firmy Collection o numerze osiemnaście Ivory. Resztę twarzy uzupełnię matującym pudrem firmy Rimmel o numerze zero zero jeden Transparent i nałożę go pędzlem Hakuro H pięćdziesiąt pięć. Czas na konturowanie. Tym razem używam bronzera firmy Makeup Revolution i przy użyciu pędzla do rzeźbienia Real Techniques mieszam wszystkie kolory i rozprowadzam bronzer na kości policzkowe, nos, szyję, czoło oraz skronie. Tym razem mam ochotę na większe rozświetlenie i w tym celu użyję wypiekanego bronzera z rozświetlaczem również firmy Makeup Revolution i uzupełnię nim te same miejsca co poprzednim bronzerem. Oczywiście ten krok jest opcjonalny, więc jeżeli to dla Was za dużo, możecie go pominąć. Na policzki daję matujący róż Desert Rose firmy M A C i nakładam go pędzlem tej samej marki o numerze sto szesnaście. Teraz, aby delikatnie oczyścić kontur, biorę jakikolwiek jasny puder w kamieniu i nakładam go ołówkowym pędzlem pod linią kości policzkowych. Wracając do oczu, biorę mały ołówkowy pędzelek Hakuro H siedemdziesiąt sześć, mieszam oba brązy z mojej palety i nakładam cień na dolną linię oka od końca w stronę środka linii. Następnie tym samym pędzelkiem mieszam dwa najjaśniejsze cienie i rozprowadzam w wewnętrznym kąciku oka w celu rozświetlenia. Ostatni etap dolnej powieki to najciemniejszy cień. Jego z kolei nakładam w zewnętrznym kąciku oka.
Ostatni raz blenduję całość i przechodzę do eyelinera, którego niestety moja kamera nie chciała nakręcić, tak więc tym razem nie pokażę tego kroku. Kreska gotowa, następnym punktem jest zalotka. Przyznaję, że nie zawsze jej używam, ale dziś był właśnie jej dzień. Czas na maskarę. Dziś używam Max Factor Masterpiece Glamour Extensions trzy w jednym Volumizing Mascara. Wow, długa nazwa. Ja swoją omyłkowo kupiłam w kolorze czarny brąz, ale muszę przyznać, że nie widzę w zasadzie żadnej różnicy pomiędzy nią a zwykłym czarnym. Czas rozblendować ewentualne linie. W tym celu używam Maestro sto czterdzieści pięć, jest to pędzel z serii Duo Fiber. Ostatni etap usta. Na początek obrysuję je kredką firmy Sleek o numerze trzysta sześć Dragon Fruit. Zamierzam zmieszać dwie szminki. Jako pierwszej użyję satynowej szminki z MAC'a o numerze A czterdzieści cztery Captive. Jako drugiej używam bordowej szminki o oznaczeniu R szesnaście firmy Revolution Perfect Lipstick. W celu uzyskania efektu matującego nakładam trochę pudru w kamieniu na obie wargi. Tym samym ten look jest kompletny. Jest to dość wyrazisty makijaż pasujący jak najbardziej na imprezy czy wieczorne wyjścia. Mi samej podoba się bardzo. Mam nadzieję, że Wam również. Jeżeli tak, to kciuk w górę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie!